Siemano. U. Y, coś tu mi net padł. Co jest? O, jest. Dobra. Y, na początku miałem małego faila, ale tak to przedstawiam wam y, pierwszy odcinek z serii <coughs> Team Fortress, Fortress dwa. No i to jest pierwszy odcinek, więc wybiorę sobie mm, ja Heavy. No i na czym ta gra polega? Ona polega na przejmowaniu flag. No, tak jak Team Fortress dwa. No i właśnie, niestety z nikim nie nagrywam. O! O! Dobra. A masz, a masz, a masz, a masz, a a! Ym, dobra. Teraz ci... No! Ten Heavy jest głupi. A! A lol, on mnie bije drewnianym mieczem. Dobra. O! Biją mnie, biją mnie, biją mnie. Nie dam się. O! Kurde. Ty. Pff. Ci medyki to ten. Wkurzaj duszki. Takie. Dobra. O, dzięki. <clears throat> Że mnie uleczyłeś. Żal. Gość. Ten medyk jest wkurzający na maksa. A masz, a masz, a masz. No. Teraz ci nie dam. O, dobrze, o. Plus dwa. No, nie ma dwóch na jednego. No. I ja sobie inną klasę wezmę. O, jestem w niebieskich. No to skauta wezmę. O. O nie. Ty. Kurde ty. No. <coughs> Lol.
Teraz go zabiję. O, o, o! A, no, tak. O kurde! No. I to się nazywa klasa. Dobra. Hmm. Nikogo nie ma. Nikogo. To jest już ten? Przyjęty? A nie. O! No! No! Co? No! Co? No! O! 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 O, już po nim. Złapię go! O! O! Tak. A masz, a masz, a masz. O! O nie! O! O! Dobra. O! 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 On jest taki wkurzający ten Ushi. A! Dostanie za swoje. Nigdy się nie nauczył. No. Trafiony, trafiony! No! I lagi mi zsiepały. O! No! O, pomóżcie mi, pomóżcie mi. O! Ej, do licha ty! No! Dobra. Przegraliśmy, a teraz jesteśmy w czerwonych. Znowu ją wezmę. Yy, no i... <coughs> Jak będę miał V I P a, to będę mógł Pyro, Demo i Spy. O, no bo D J Cookie obiecała mi, że jak będzie mogła, to mi da V I P a. No i ten. Nie wiem, czy będzie mogła. O! No.
Tak. Capture. O, masz. O, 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 o. Taki z ciebie spryciarz? Dawaj. Wygramy. Wygramy. Tak, wygraliśmy. Dobra. No to to by było na tyle. Cześć. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku z T F dwa. Cześć.